Urząd Miejski przygotowuje się do zagospodarowania budynku ratusza w Rynku. Właśnie rozstrzygnięty został przetarg na opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej remontu obiektu. Zainteresowanie przetargiem było sporo. Komisja rozpatrywała 18 ofert. Za najkorzystniejszą uznana została oferta złożona przez firmę Armax z ceną ofertową 71 463 zł.
Firma, która dla nas nie jest już obcą firmą, bo przygotowała dokumentację dla szkoły plastycznej, więc potencjał jest nam znany, ale dla przykładu powiem, że najdroższa oferta to ponad 360 tysięcy, więc ta rozbieżność cenowa była bardzo duża.
W dokumentacji projektowo-kosztorysowej ma się znaleźć projekt budowlany przebudowy i remontu obiektu, projekt rozbiórki istniejącej przybudówki, program prac konserwatorskich, projekt aranżacji i wyposażenia wnętrz. Na przygotowanie dokumentacji wykonawca ma 7 miesięcy.
Czekamy na dokument, który wprost powie nam, jakie powinniśmy ponieść koszty, aby dokonać cały zakres remontu tego budynku. Jest to nam potrzebne po to, aby po pierwsze oszacować wartość zamówienia i zlecić usługę remontu, czy to w etapach, czy to całości od razu, to będzie zależało od uzgodnień ze skarbnikiem możliwości finansowych gminy i po to, abyśmy mieli pełną dokumentację i mogli sięgnąć po środki unijne.
Co miałoby się znaleźć w wyremontowanym budynku ratusza? Najprawdopodobniej Rada Miejska oraz części wydziałów Urzędu Miejskiego.
Chcemy, aby na pierwsze piętro tego budynku wróciła Rada Miejska, natomiast na dole, na parterze chcielibyśmy, aby były usługi dla klientów Urzędu Miejskiego, ale jaki wydział, to myślę, że jeszcze na to czas przyjdzie, natomiast chcemy tak przygotować, aby każdy wydział, który przyjmuje bezpośrednio, obsługuje klientów, mógł tam się znaleźć, czy to Wydział Spraw Obywatelskich, czy to Komunikacja, czy Biuro Działalności Gospodarczej.
Budynek ratusza to jedna z piękniejszych budowli w Radomiu.